No, chciałbym, żeby od przyszłego roku jeden procent przekazywałbyś ze swoich dochodów na to, że... No na mnie, na mnie. Co byś na to powiedział? Gdybym tak ci załatwił, że, że państwo ciebie opodatkuje na moje własne potrzeby, tak? Żeby o mnie źle nie mówiono, żeby jak będą o mnie źle mówić, to policja będzie aresztować takie osoby, żeby dzieci się w szkole uczyło, że ja jestem trochę lepszy niż ty. No, gdybym coś takiego powiedział komuś, to pewnie by dostałbym po twarzy za sam taki pomysł, że moje życie jest lepsze od czyjegoś. Ale wyobraźcie sobie, że w dwa tysiące osiemnastym roku na kongresie w Wiedniu pewna grupa osób, znanych osób, między innymi Moshe Kantor, prowadził, papież Franciszek napisał tam list i powiedział, że bardzo dobrze, że się spotkali, ustaliła, że wszystkie kraje w Unii Europejskiej powinny wprowadzić do swojego prawodawstwa, żeby składać się po zero przecinek dwa procent z budżetu, to jest na polskie na dzień dzisiejszy jakieś siedemset pięćdziesiąt milionów złotych i każda organizacja, nie wiem co to znaczy każda organizacja, czy taki klub sportowy, który prowadzę, czy, czy no po prostu jakaś, no, no każda organizacja powinna przeznaczyć jeden procent, jeden procent na tą właśnie nację, żeby tam o nich źle nie mówić. I to, że sobie ktoś tam robi jakiś kongres, to, że sobie opowiadają, że są skrzywdzeni, to, że chcą od nas jakieś konkretne pieniądze, no to jeszcze pal licho, dopóki to są tylko takie pogaduszki. Ale nie mija siedem lat, a nasz rząd wprowadza specjalną ustawę. A właściwie nie tyle ustawę, co uchwałę Rady Ministrów, czyli to w ogóle przez Sejm nie przechodzi, nikt na ten temat nie dyskutuje, tylko rząd po prostu uchwala, że pewne życie jest ważniejsze, że prokuratorzy, policjanci, nauczyciele, wszyscy mają być przeszkoleni, że jak tylko usłyszą, że ja używam jakiegoś słowa na literkę Ż z kropką albo na jakąś inną literkę, to już jestem osobą podejrzaną i należy mnie, że tak powiem, być może nawet i aresztować albo zabrać mi głos. No, żyjemy w czasach, gdzie jedno życie jest lepsze od drugiego. Kiedy ja mówię o życiu nienarodzonym, kiedy mówię, że każde życie jest ważne od poczęcia do naturalnej śmierci, to jestem fundamentalistą. Ale kiedy nasz rząd wprowadza uchwałę, gdzie mówi, że pewne życie jest ważniejsze i nie wolno się w ogóle wypowiadać, nie wolno prowadzić prac naukowych w tym kierunku, bo to już trąci właśnie tym zachowaniem negatywnym. Papież Franciszek tam to wszystko przyklepuje i mówi, że tak, tak, tak trzeba, tak trzeba, żeby w Europie było. Popatrzcie, konferencja osiem lat temu, siedem lat temu, dzisiaj wprowadza się to do prawodawstwa tylnymi drzwiami, no a być może od przyszłego roku już z twoich pieniędzy będzie przekazywane dużo na to, żeby o pewnej nacji w ogóle nie mówić albo nie mówić źle, żeby mogli sobie robić kompletnie co chcą. No, trochę to dziwne.